W imieniu Lubelskiej Wspólnoty Życia Chrześcijańskiego zapraszam do medytacji. Zanim zaczniemy, przybliżę metodę, z jakiej będziemy korzystać podczas modlitwy. W trakcie medytacji nie musimy nic robić. Dobrze jest przyjąć taką pozycję ciała, jaka pozwoli nam skupić się na modlitwie. Jeśli chcemy, możemy zamknąć oczy. Ważne jest to, abyśmy pozwolili sobie na przeżywanie tego, co rodzi się w sercu. Duch Święty sam poprowadzi tę modlitwę, jeśli tylko poddamy się Jego przewodnictwu. Sama medytacja składa się z kilku etapów. Pierwszy polega na tym, abyśmy niejako stanęli przed Bogiem i uświadomili sobie Jego obecność. To z Nim przecież się spotykamy. Pozwólmy, aby uobecnił się w naszym sercu podczas modlitwy. Drugi to modlitwa o czystość intencji, której tekst jest w opisie filmu. Czytając jej tekst, starajmy się, aby skupić się na potrzebie autentycznego spotkania z Bogiem. Następnym krokiem jest wyobrażenie sobie miejsca związanego z medytowanym tekstem. Jest to moment na zaangażowanie wyobraźni. Obraz ten pomaga nam w późniejszych etapach modlitwy, jeśli pojawiać się będą rozproszenia, to znaczy myśli, które utrudniają skupienie się na modlitwie. Kolejny etap to prośba o owoc medytacji. Tutaj mamy uświadomić sobie swoje pragnienia związane z przeżywaną modlitwą i wyrazić je w konkretnej prośbie. Dalej następuje medytacja właściwa, gdzie zatrzymujemy się nad słowem, które nas poruszyło. Słuchamy słów prowadzącego medytację i próbujemy odnieść je do swojego życia. Na medytację właściwą składają się trzy punkty, będące rozważaniem wybranych fragmentów Ewangelii. Po każdym punkcie następuje cisza. W tym momencie można zatrzymać nagranie. I jest to czas na wejście w relację z Bogiem. Mogą budzić się w nas wtedy różne uczucia, przyjemne lub nieprzyjemne. Nie odrzucamy ich, ale staramy się im przyglądać. Dajemy się prowadzić Bogu i Jego Słowu.
Jeśli są słowa, które szczególnie przemawiają do nas, możemy się na nich zatrzymać dłużej. Nie musimy sztywno podążać za prowadzącym. Święty Ignacy mówił, że nie obfitość wiedzy, ale wewnętrzne odczuwanie i smakowanie rzeczy zadowala i nasyca duszę. Ostatnim etapem jest rozmowa końcowa. W prostych słowach wyrażamy to, co zrodziło się w naszych sercach podczas modlitwy. Ważna jest tu szczerość, wyrażanie swoich obaw i niepewności. Mówimy Bogu osobiście o uczuciach, które są w nas. Dziękujemy Mu i uwielbiamy. Rozmawiamy z Nim tak po prostu, jak z przyjacielem. Gdy modlitwa zbliżać się będzie ku końcowi, zakończymy ją odmawiając Ojcze Nasz. Będziemy rozważać fragment z Ewangelii według świętego Mateusza, rozdział 1, wersety od 18 do 24. Przeżywamy ostatnie chwile przed uroczystością Bożego Narodzenia. Oczekiwanie dobiega końca. Za chwilę usłyszysz, co Bóg chce ci dziś powiedzieć w tym czasie przedświątecznych przygotowań. Zatrzymaj się na chwilę i posłuchaj Jego słowa. Z narodzeniem Jezusa Chrystusa było tak. Po zaślubinach matki Jego Maryi z Józefem, wpierw nim zamieszkali razem, znalazła się brzemienną za sprawą Ducha Świętego. Mąż jej, Józef, który był człowiekiem sprawiedliwym i nie chciał narazić jej na zniesławienie, zamierzał oddalić ją potajemnie. Gdy powziął tę myśl, oto anioł pański ukazał mu się we śnie i rzekł: Józefie, synu Dawida, nie bój się wziąć do siebie Maryi twej małżonki, albowiem z Ducha Świętego jest to, co się w niej poczęło. Porodzi syna, któremu nadasz imię Jezus. On bowiem zbawi swój lud od jego grzechów. A stało się to wszystko, aby się wypełniło słowo Pańskie powiedziane przez proroka. Oto dziewica pocznie i porodzi syna, któremu nadadzą imię Emmanuel, to znaczy Bóg z nami. Zbudziwszy się ze snu, Józef uczynił tak, jak mu polecił anioł pański. Wziął swoją małżonkę do siebie.
Pomódlmy się teraz słowami świętego Ignacego, powierzając Bogu ten czas modlitwy. Proszę Boga Pana naszego o łaskę, aby wszystkie moje intencje, czyny i działania były w sposób czysty uporządkowane w służbie i chwale Jego Boskiego Majestatu. Wyobraź sobie sen świętego Józefa. Pomyśl o tym, co przeżywał, stojąc przed podjęciem bardzo trudnej decyzji. Poproś teraz o to, czego chcesz i pragniesz. Poproś o łaskę zaufania Słowu Pana. Punkt pierwszy. Z narodzeniem Jezusa Chrystusa było tak. Ewangelista opowiada historię o tym, jak doszło do przyjścia Jezusa na ten świat. Wyraża ją w prostych słowach. Nie ma tam kwiecistych opisów, a mowa jest przecież o jednym z najważniejszych wydarzeń w historii, o wielkiej tajemnicy. Jak wyobrażasz sobie tajemnicę wcielenia? Co ona oznacza w twoim życiu? Czy czekasz na to, że Bóg narodzi się w twoim sercu? Punkt drugi. Mąż jej, Józef, który był człowiekiem sprawiedliwym i nie chciał narazić jej na zniesławienie, zamierzał oddalić ją potajemnie. Postawa Józefa może budzić zdziwienie, ale trzeba wziąć pod uwagę okoliczności tamtych czasów i ówczesne zwyczaje. Chęć opuszczenia Maryi wynikała z troski o nią. Była to też bardzo racjonalna decyzja. Nie zawsze jednak decyzja podjęta na podstawie zdroworozsądkowego osądu jest słuszna. Ważne życiowe decyzje powinny być rozeznane na modlitwie i powierzone Bogu. Czy prosisz Ducha Świętego o Jego światło przed podjęciem decyzji? Czy zapraszasz Boga do współpracy? Punkt trzeci. A stało się to wszystko, aby się wypełniło słowo Pańskie powiedziane przez proroka.
Józef otrzymał od anioła wyjaśnienie tego, co stało się w jego życiu i w życiu Maryi. Zaufał i poszedł za jego głosem. Zapewne nie było to łatwe. Po ludzku mógł czuć się zawiedziony. Kobieta, którą kochał i która miała zostać jego żoną, spodziewała się nie jego dziecka. Wyobrażenie Józefa o jego przyszłym życiu z Maryją runęło w gruzach. Mimo to zaufał temu, co Bóg przekazał mu przez anioła, który mu się tylko przyśnił. Czy zdarzyło ci się, że twój świat nagle się zawalił, a jednak czułeś, że ta sytuacja miała sens i Bóg wyprowadził z niej jakieś dobro? A może zobaczyłeś to dobro po jakimś czasie? Czy potrafisz zaufać Bogu w trudnych sytuacjach? Wydawałoby się bez wyjścia. Czy umiesz usłyszeć głos Boga i pójść za Nim? Porozmawiaj dziś z Józefem. Podziel się z nim swoimi obawami dotyczącymi twojego przyszłego życia i twoich planów. Jeśli masz do podjęcia trudną decyzję, poproś go o wstawiennictwo u Pana. Swoją modlitwę zakończ odmawiając Ojcze Nasz.